Dzień dobry widzowie, zaczynamy ten film trochę w smutnym rytmie, bo matura zmarła. Zostawcie znicz w komentarzu, proszę, i zapraszam do oglądania. Dobrze widzowie, dzisiaj omówimy sobie podstawy, czyli jak się zająć hodowlą modliszki storczykowej, czyli jednej z najtrudniejszych modliszek do hodowli. Zapraszamy. Modliszkę storczykowatą trzeba często e, spryskiwać, e, karmić e, najlepiej e, muchami, na przykład ze sklepu wędkarskiego, jak się kupi te robaki, się wyklują muszki, albo takimi pająkami zwykłymi, chudymi z garażu na przykład, bo ona nie może jeść za dużo chityny. Jak jest mała, to ciężko odróżnić samca od samicy i to się da określić chyba tam, tam już jak jest starsza.
Jeszcze modliszki storczykowate, jak jeszcze nie mają skrzydeł, bo ta nasza ma skrzydła, no to y, są bardzo szybkie, więc ostrzegam, naprawdę. Czekaj, zabiorę tu.
Po czwartej wylince modliszka dostaje skrzydła. Na przykład w naszym przypadku tak było.
Modliszki latają tak, że, roz, jak ska, że jakby skakanie, tylko rozkładają skrzydła.
Widzowie, oczywiście mówimy o akurat tutaj terrarium, które widzicie, o tą taką tubkę o wymiarach, no powiedzmy, no powiedzmy tak gdzieś piętnaście na pięć szerokości, a piętnaście na wysokość. No i to jest takie terrarium, no przejściowe oczywiście. Jak jest już starsza, czyli na przykład L siedem, to już musimy jej dać takie terrarium typu, no tutaj właśnie mamy terrarium takie, taką klasyczną kosteczkę dla dorosłej modliszki storczykowatej, taką, no, ok, czterdzieści pięć na dwadzieścia dwa centymetrów, dwadzieścia dwa szerokości, a czterdzieści pięć długości, o takiej, o, odtąd dotąd, czy tam jakoś tak. Na razie robimy sobie małą przerwę od modliszek i owadów i do następnego razu. I poleciała.
Widzieli? Nara.